Witam. Nie wiem, czy wszyscy mają tak w garażu, jak się robi w środku, ale ja mam tutaj jeden wielki rozpierdzielnik. I słuchajcie, no <clears throat> trzeba to jakoś ogarnąć, bo święta idą. W domu mam jako tako ogarnięte już. Drzwi widzieliście wstawione, łóżko zrobione, coś tam tego, listwy też zamocowałem, przypodłogowe. Ja używałem takich listew białych, wszędzie mam je. 8 cm wysokości, jest to MDF, czyli taki sprasowany papier, barabol ja to nazywam, i jakaś taka folia na tym naklejona. Jest to tanie rozwiązanie, miały być drewniane, ale nie będą drewniane, będą takie z MDF-u. Tu później położymy silikon od dołu wszędzie, żeby tu gdzieś czasami woda nie poszła, bo nam to spuchnie. Tak samo zresztą jak przy drzwiach. Ale to temat na inny odcinek o tych listwach. Może jutro nagram, jak to zamontowałem. Sorry, i jak to wygląda. A dzisiaj, tak jak wam powiedziałem, trzeba tu zrobić porządek. Tu dzięki dla Karola. Karol wie, o kogo chodzi. Za pożyczenie piły do cięcia listew. Elegancko wszystko było. Tak to mniej więcej się składa. Akurat wziąłem nie te końcówki. To też nie pasuje. I to też nie pasuje, ale to bez różnicy. W każdym bądź razie na kąt 45 i jedziemy. I teraz co? No trzeba tutaj jakoś to ogarnąć. Ja powiem wam szczerze, że nie mam zielonego pojęcia, od czego zacząć. Tu stoi taki woreczek. Kto jest z Niemiec, to wie, do czego takie worki żółte tam służą. U nas niestety jeszcze tej segregacji tak za bardzo nie ma. Ponoć ma wejść. I bardzo dobrze. Może będzie mniej tego syfu wszędzie po lasach. Bo powiem wam, że tragedia. No i co? I trzeba się brać za sprzątanie, jak gdyby. Te, które rozdzielimy oddzielnie, ją wywieziemy. Gdzieś tam na punkt przyjęcia, bo też tego się trochę nazbierało już. Jutro, bo jutro już będę jechał do miasta, na galery. Czy jak tak się mówi? Znaczy do Biedronki, nie? To chyba nie na galery, teraz chyba zamknięte. Problem jest, jak widzicie, z włosami, ale u facetów tak może nie za bardzo. Kobiety mają problem, bo fryzjerzy i fryzjerki zeszły teraz do podziemia i po cichu muszą robić swoje usługi, bo w zakładzie nie mogą. No, także, że faceci jakoś przeżyją, ale kobiety, to wam powiem, te święta mają przechlapane. Naprawdę nie wiem, za co tu się wziąć.
Ale co? Trzeba ładować śmieci do worków i tyle. Także co, do roboty. Pokażę wam później to tak już trochę na koniec, jak to wygląda. Jak widzicie, stoi szafa, która przyjechała też z Niemiec. Będzie zmieniony kolor jej. Ania już tam sobie zadysponowała, jak to będzie wyglądało. Na biało będzie. Bo taki biały kolor to jest fajny, nie? Tam muszę jeszcze w garażu, widzicie, nie wiem czy widać przy drzwiach wyjściowych to co Luna zepsuła, to też muszę naprawić. Dobrze by było jeszcze przed świętami, żeby to zaciągnąć. Tu oczywiście jeszcze nie pomalowane jest, jeszcze do szpachlowania trzeba szpachlować, ale najpierw trzeba zrobić tutaj ten porządek. A powiem wam, że ciężko się przybrać, bo nie wiem, z której strony się zabrać. Dobra, ja idę do roboty. Pokażę wam później, jak to mniej więcej już jak ogarnę. A więc co, jedziemy dalej. Ja plastikowe rzeczy, styropianowe, folie staram się ładować do jednego worka. To za bardzo sensu nie ma tutaj, ale tak mi jest jakby wygodniej. Bo i tak później to pójdzie wszystko w jeden kontener. Jedynie postaram się tekturę wywieźć na jakiś skup, oddać tam za darmo im, aby mieli. Tu jak widzicie coś takiego poznajdywałem, czyli Ania już zaczęła działać w ogródku. Czasami jak w śmieciach się grzebie, to można coś fajnego znaleźć. Zapomniałem o pewnej rzeczy, pokażę wam ją. Stała sobie tutaj schowana. Mam nadzieję, że ktoś, kto się zna, to wie, co to jest. Zagadka taka. Przyszła moja kochana Ania właśnie sprawdzić, czy szybko robię, czy pomału. Cześć, Aniu.
Nie widzę tutaj, żeby coś się posuwało, ta robota, kochanie. Nie widzę.
Czyli pomożesz mi.
Ja to idę do ogródeczka.
Ania idzie do ogródeczka sadzić dalej kwiatuszki swoje. No, także jak ktoś wie, to niech zgaduje, co to była za pucha. I do czego ona służyła i co w niej kiedyś było. Musiałbym poszukać, bo pewnie mam to też, co w niej było, ale nie wiem, gdzie to jest. Czy to tutaj, czy to jest na domu rodzinnym w wiosce. Dobra, ja lecę dalej. Mówiłem wam? Mówiłem. Plastiki staram się do jednego, papiery do drugiego, drzewo, drewno jeszcze w inną gromadkę rozkładać, żeby to jakoś trochę posegregować.
Dobra, nie gadam, jadę z tą robotą, bo widzicie, Ania już wyszła. Luna przyszła też się pokazać, że jest, że żyje. Luna, chodź pokaż się ludziom. Także jedziemy dalej z tym koksem. Jak widzicie, ja sprzątam garaż, a Ania walczy w ogródku. Niech walczy. Trawa niestety tylko posiana tutaj była jesienią i widzicie, już ładnie się zieleni. A tam na wyżej trochę, dopiero teraz. I powiem wam, że jednak jesienią lepiej jest siać trawę. A Ani nie będziemy przerywali, niech sobie tam pracuje. Nawet się nie pytam, co ona tam robi. Ojciec sprząta garaż, matka pieli ogród albo coś tam innego robi, a Luna pilnuje pompy jednostki zewnętrznej, żeby nikt jej tutaj nie wyniósł. W tej chwili pracuje. Słychać chyba, ja jestem od niej metr, więc słychać ogólnie. Ale jak się odejdzie dalej, to już prawie nie słychać. Także jest ok. Luna, pilnuj, żeby ciepło w domu było. A więc jak widzicie, praca wre. Wieszaczek tymczasowy też powiesiłem, żeby jakieś klamoty było można powiesić. Kurtki, ciuchy, żeby już tych brudnych, starych rzeczy nie nosić do środka. Troszkę tu ogarnąłem, ale na razie cały czas to jest troszkę. Legowisko dla psa jest. Tutaj to będziemy robili dopiero po świętach. Tu miała iść wcześniej posadzka, czyli nie posadzka, posadzka jest oczywiście wylana, ale miała tu iść płytka. Jakaś tam techniczna, nie jakaś ten, za 20 zł za metr, gdzieś w takich granicach do garażu, ale nie pójdzie. Pójdzie coś innego, pokażę Wam później. Czyli będzie ogólnie podłoga pomalowana tylko taką specjalną farbą, ale to po tym, jak się wcześniej poszpachluje. Jak pokończę takie grubsze, takie już grubszych tam robót nie ma, ale te drobne roboty w chałupie, tam w środku, to wtedy ogarniemy ten właśnie garaż. Doszpachluje się go, pomaluje się i pomaluje się podłogę. Tu muszę też zrobić jeszcze wjazd jak gdyby. No i może kawałeczek tak przed ten, żeby. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Skrzynka, jak widzicie, wisi, tam też trzeba jeszcze już teraz zasłonić, bo już więcej kabli żadnych nie pójdzie najprawdopodobniej. I co no? Tu mamy jakiś zlew z nierdzewki, jakąś szafkę, ale to na razie stoi sobie, to chyba jest szwagra, przywiozłem mu z Niemiec. I co? Piła Karol przygotowana. Dzięki serdeczne. Tam ten kask i to, co pod tym kaskiem, to zagadka, wiadomo, ale pewnie niektóre osoby będą wiedziały, co to jest. Także jest fajnie, no coraz fajniej jak gdyby, ale roboty jeszcze sporo. Ja muszę teraz załatwić styropianek tam, żeby powklejać to i już też zasłonić przy tych drzwiach wejściowych. No i trochę jeszcze w domu roboty, ale już w domu to ogólnie niedużo. Tam została tylko kabina prysznicowa do zamontowania, znaczy nie kabina, dwie ściany takie szklane i kibelek w dużej łazience i umywalka w dużej łazience, więc w zasadzie już taka końcówka sama. Do świąt może jak będzie mi się chciało, to to pomontuję, a jak nie będzie mi się chciało, to po świętach. I później przeniesiemy się do garażu, zrobimy trochę porządku jeszcze w garażu, już tak mniej więcej jak ma wyglądać to w środku. I idziemy na zewnątrz, a pogoda jest, powiem wam, super fajna i fantastyczna. Święta się zbliżają, także zakupy róbcie już, bo gości będziecie mieli zapewne dużo. Cała rodzina się pozjeżdża do wszystkich, do każdego. No i co? I pozdrawiam wszystkich. Tak na szybko, na krótko sprzątanie garażu dzisiaj. Takie normalne, nie takie jeszcze definitywne, ale takie chociaż trochę ogarnięcie, żeby to jakoś tam w miarę wyglądało, żeby można było przejść. No, było ciężko, ale jakoś się tam w miarę ogarnęło. Później tu jeszcze dojdą oczywiście półki, cała ta ściana będzie w półkach, tamta ściana też będzie w półkach, ta nie. Tu będzie się wjeżdżało samochodem, więc tak, żeby było trochę też tego luzu, bo nie jest to jakiś tam strasznie wielki garaż. Z tamtej strony, gdzie stoi pompa ciepła, jednostka wewnętrzna, też będzie więcej półek niż czego, także to wszystko się jakoś upycha i będzie dobrze. Mam nadzieję. Mam nadzieję. Ania, jak widzieliście, w ogródku, Luna też na ogródku pilnuje pompy, a czasami kopie coś tam, pomaga dla Ani, żeby tam wszystkie dołki pasowały itp. itd. I co, dzisiaj tak Aby pokazać wam, że jeszcze żyję, a mówiłem wam, że już jutro jadę na te galery. Moja kwarantanna taka prywatna się kończy, nie ta obowiązkowa. Obowiązkowa też chłopakom się kończy, bo ja wam nie wiem, czy mówiłem, i szwagier, i Heniek, którzy ze mną przyjechali, mają tą kwarantannę obowiązkową, bo nie mieli umowy o pracę na granicy. Ja miałem nieobowiązkową, taką prywatną, ale że psychoza jest tak straszna, ludzie są tak przestraszeni, tak są zdołowani i psychicznie zaczynają być chorzy, więc lepiej z domu się było nie ruszać, bo to byłyby telefon za telefonem na policję. No takie życie. Więc lepiej sobie odsiedziałem, a jutro, tak jak wam mówiłem, ruszam na zakupy i jak wejdę w galerię, nie wiem jeszcze czy Biedronka, czy tam Kaufland, czy Lidl, to jak wejdę o 9 rano, to o 9 wieczorem dopiero wyjdę. Będę chodził sobie cały dzień, tak cały dzień, tak będę chodził od stoiska do stoiska. Mam nadzieję, że tam się nie napiję na tych galerach. Zobaczymy, no jakoś będzie fajnie, ale już jestem taki podekscytowany tymi zakupami świątecznymi. Całe wózki będziemy ładowali. Ania pojedzie ze mną, więc będziemy mieli ze dwa albo ze trzy wózki sobie weźmiemy, żeby tak naładować, bo jak przyjedzie do nas cała rodzina, no to kurna, musi być ten stół zastawiony, aż się uginać od tych potraw, prawda? Tak myślę. Oczywiście to żart, tak żeby się pośmiać trochę, żebyście wiedzieli, że ja nie przeżywam tego wirusa w jakiś sposób lepszy, gorszy. Dostosowałem się tylko do ludzi, jak gdyby, którzy dostają niestety hopla. No i <clears throat> przesiedziałem sobie 2 tygodnie i jest fajnie. Jutro pojadę i tak z nikim się nie przywitam, się do nikogo, o normalnie, o tak się nie przywitam, bo każdy się będzie bał. Bo to tak jest, już zostanie to w ludziach. No, sytuacja się porobiła, jaka się porobiła, no. Dobra, nie będę o tym wirusie mówił, bo to zupełnie inny temat. Tutaj będę mówił, na tym kanale będę mówił tylko o tym, co tu jest, co się dzieje w domu, przy domu i co tam będę robił, bo mam kilka pytań też do Was, jak zrobić na przykład odpływ deszczówki, gdzie tą deszczówkę puścić, jak nie mam burzówki w drodze, tak? A w sumie tak na drogę spokojnie, bezpośrednio jej nie mogę wylewać, więc tam jeszcze też będę się Was radził może przy okazji, bo mam jakiś tam pomysł, ale nie wiem, czy to zda egzamin. I tyle, no. A na innym kanale będę tam, kto wie na jakim kanale, to będzie wiedział. Kto nie, to chce, to niech szuka, kto nie chce, to niech nie szuka. Tamten kanał będzie, on już jest, on już długo jest, bardzo długo. To był taki, sobie też wrzucałem takie filmiki różne, bardziej o lesie, o zwierzynie, bo to takie moje hobby jak gdyby, żeby połazić właśnie po lasach, po kniejach, po tych takich nieodwiedzanych zakątkach przez nikogo.
Nie wiem, czy tam wcześniej wam wspominałem, ja jeszcze wcześniej chodziłem z wykrywaczem metalu takim, z wykrywaczem do skarbów szukałem, ale to nieprawda w sumie, bo zgodnie z polskim prawem nie można szukać w Polsce skarbów bez pozwolenia, więc szukałem tylko złomu, podków takich leśnych, ale w międzyczasie 2 czy 3 lata temu zmieniło się prawo i no, nasz kochany PiS zmienił to prawo, żeby nie była na przykład grzywna za takie coś, jak coś tam złamiemy jakiś przepis, tylko żeby nas zamknąć przy okazji jeszcze, żeby właśnie wszystkich tak trochę udupić, czyli oni cały czas dla mnie tak próbują nam przyciskać śrubkę. Tak jak teraz właśnie zamknęli lasy, które zrobili nieprawnie. Ale to nieważne, tu nie będę namawiał kogoś, żeby tam łamali prawo albo nie łamali, <clears throat> albo żeby takie nieposłuszeństwo obywatelskie pokazywali, bo to nie tędy droga, nie na tym kanale. Na tym drugim kanale właśnie będzie bardziej o bieżącym takim życiu, o tym, co nas otacza, co ja o tym myślę. Tam mogą zdarzać się bardziej wulgarne wypowiedzi. Ja tutaj starałem się tak raczej unikać zawsze tego, chociaż jak myślę, że wiecie, że no większość ludzi przeklina, od czasu do czasu przeklina, ja też czasami przeklinam, a jak mnie poniesie, albo jestem wkurzony, albo czasami tak coś mnie wewnętrznie ciśnie, to wtedy bardzo mocno jadę. Często nie zdaję sobie nawet sprawy z tego, co mówię, dopiero później jak pomyślę, to myślę, kurna, po co ja tam mówiłem, ale nigdy tego nie żałowałem. Jeżeli komuś coś powiedziałem, to uważałem, że to było słuszne. Może za mocno czasami to jakby wyolbrzymiam i za mocno komuś pojadę po gaciach, jak to się mówi, ale taki jestem i taki będę i taki zostanę już i się nie zmienię. A że nie chcę właśnie tego kanału za bardzo tak zabrudzać, zaśmiecać sytuacją jak gdyby bieżącą, która się dzieje wkoło nas, to będzie wszystko na innym kanale. Ja tu nie będę mówił jego nazwy, kto tam chce, to wcześniej na którymś filmiku już pokazałem, także kto będzie chciał, to znajdzie. Z tym, że no nie będzie to przyjemny kanał dla pewnej grupy osób. No tak to jest w życiu, że jedni mówią tak, inni mówią tak. Ja mówię akurat tak i ktoś, kto nie będzie przeciwny temu, co ja mówię, no to nie będzie mu to się podobało, więc tam nie zapraszam ich szczególnie, bo to nie będzie dla nich na pewno kanał, tylko dla takich ludzi, którzy jak gdyby myślą podobnie jak ja, a wiem, że w kraju jest takich osób bardzo dużo.
No i tyle, no. Także trzymajcie się. A ja idę właśnie... Nie mam styropianu dzisiaj, więc dopiero jutro, ale dzisiaj muszę właśnie wszystkie te listwy na dole posylikonować, a góry puścić akryl i zobaczymy, jak to wyjdzie. Może nagram, zobaczę. Na teraz puszczę ten film. Mam przerwę obiadową, więc puszczę to. Mam nadzieję, że szybko się wgra. Ja mam internet taki gdzieś tam z, nie wiem, z jakiejś firmy takiego telefonicznej i on czasami bardzo mocno muli, także że wgrywa mi się, raz mi się wgrywał film chyba z 3 godziny i go wziąłem, wykasowałem w ogóle, bo mi wkurzyło już to. Ale czasami szybciej, trochę czasami wolniej. Także też nie chcę tutaj za długo się rozgadywać. I co, no trzymajcie się, no. Nie dajcie się nie dajcie się totalitarnej władzy. O, tak. Niech to będzie. Łatwiej się powiedziało.